Przejdę teraz do komiksów z krajów kwitnącej wiśni. Coś dla miłośników mangi. Rozpocznę przegląd właśnie tych komiksów od wydawnictwa Waneko. Taka nowa seria Orange. Autorą, autorką jest Takano Ichigo. To jest seria e, aktualna, która jest wydawana teraz w dwa tysiące piętnastym roku. Póki są, póki co są cztery albumy. I to jest typowy shoujo. E, shoujo manga, czyli taki, e, taka, taki historie miłosne o nastolatkach. E, Przy, przyglądamy się losom pewnej grupki przyjaciół w małej miejscowości. Czy ja znajdę tutaj informację, jaka to jest miejscowość? Nie jest to istotne tak naprawdę dla treści, e, treści komiksu, ale wymienię ich imiona i nazwiska. O, tylko znajdę ich. Na pewno jedną z bohaterków jest Niho. Ona jest główną, e, głównym bohaterem całego tego komiksu. Urururururu, sekundkę. Dalszym jej kolegą jest Suwa. Jest to taki mm, typowy sportowiec. Potem jest koleżanka Azusa, e, druga koleżanka Takako oraz e, Hagita. I to jest właśnie piątka przyjaciół, którzy trzymają się razem. I do klasy, do ich klasy dochodzi nowy uczeń Kakeru. I oni zaprzyjaźniają się z tym Kakeru, biorą go od razu, odprowadzają go, zapraszają go na wspólny spacer po lekcjach. Nasza Niho jest zauroczona w pewnym momencie tym, tym Kakeru, zaczyna się w nim podkochiwać. I wydawałoby się, że to jest takie typowa, taka typowa shoujo manga, ale nic bardzo mylnego. Otóż Takano Ichigo zastosowała bardzo fajny, prosty myk w scenariuszu, w fabule, który nadaje zupełnie innego wymiaru tej pozycji. Otóż na początku komiksu nasza główna bohaterka Niho dostaje list od siebie samej z przyszłości. Tam, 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 tam. W tym liście ona ma dzień po dniu opisane, co się wydarzy. Na początku oczywiście nie wierzy w to. Bierze ten list do szkoły, w którym napisane, że przyjdzie właśnie nowy uczeń, Kakeru, że usiądzie obok niej i że nie mają go brać ze sobą po lekcjach. I to jest ważne, żeby koniecznie brały, nie brali go na ten spacer. Tak się oczywiście nie dzieje. Oni idą razem, zaczynają siebie poznawać. Tak Kakeru został przyjęty do ich paczki, ale ona zaczęła wierzyć w to, że w tym liście od niej samej to nie są żarty.
Więc wszystko w kolejnych dniach, wszystko to, co było napisane w liście dzień po dniu, wszystkie sytuacje są, wszystkie wydarzenia się zgadzają. Dlaczego ona dostała ten list? Ponieważ okazuje się, że parę miesięcy później Kakeru odejdzie. I ona nie chce znowu przeżywać tego smutku, dlatego pisze do siebie samej, do przeszłości. Od razu powiem, nie wiadomo jeszcze, w jaki sposób ten list z przyszłości zawędrował do niej. Także ten temat miejmy już za sobą, już, już powiedziałem. Ale wiecie, o co chodzi, bo to jest w tym momencie zupełnie inaczej czyta się tą shoujo. To jest cały czas e, taki romantyzm. Mamy cały czas takie romantyczne e, dywagacje, jak ona się wstydzi tego Kakeru, nie chce, boi się przywitać, e, nie wie, czy może zrobić śniadanie do szkoły. Wiecie, taka nastoletnia miłość, taka niewinna, taka kiedy jeszcze nie ma tej pewności siebie. E, ludzie są tacy wrażliwi, bardzo emocjonalni. I to jest ciekawe, bo ona na przykład ma informację od siebie samej, żeby na przykład przywitać się z nim, bo to będzie tego dnia bardzo ważne, żeby ona mu odpowiedziała. Ale jest, doszło do takiej sytuacji, ponieważ ten Kakeru kręcił tam z jakąś, znaczy inna koleżanka jakaś z innej klasy zaczęła kręcić z Kakeru, ona w tym momencie taka była lekko zazdrosna i tam miała odpowiedzieć, ale ona i tak, pomimo tego, że wiedziała, że wystarczy powiedzieć cześć i się uśmiechnąć, to ona miała, kotłowała w sobie takie emocje, taki, wiecie, bagaż nieśmiałości, tyle myśli, że ona tego nie zrobiła. Pomimo tego, że powinna, żeby uratować tego Kakeru ostatecznie, to ona nie jest w stanie dostosować. Ma taką wewnętrzną walkę z tym, że ze swoją własną nieśmiałością. To jest właśnie, czyli cały czas mamy takie typowe cechy charakterystyczne dla mang shoujo, że to jest jednak mnóstwo tych emocji zapisanych, tych myśli bohaterów. Co chwilę coś się zmienia, ale w tym momencie ten fakt, że wszystko zaczyna się zgadzać, że ono ma jakiś cel, no dodaje tego naprawdę smaczku i lektura niesamowicie wciąga. Komiks ogółem opowiada o, o przyjaźni i to w bardzo fajny sposób opowiada o przyjaźni, zwłaszcza czwarty tom jest e, dosyć wzruszający e, i, i bardzo przyjemnie się to czyta. W dodatku Takano Ichigo ma taki patent, że na końcu każdego, znaczy każdy tom kończy takim cliffhangerem, że coś się okazuje. Znaczy nie okazuje na zasadzie, że kocham cię, ja też cię kocham, tylko naprawdę ma to jakiś wpływ na te całe, na tą całą tajemnicę związaną z listem od siebie samej z przyszłości. Bo myślę, że ten wątek przyszłości i przeszłości, to w jaki sposób oni zmieniają wydarzenia, jest takim tym motorem napędowym całej historii, powodującym, że czyta się z niesamowitym zaciekawieniem. Naprawdę.
To jest ciekawe jeszcze, nie będzie to wielkim spoilerem, ponieważ okej, wiemy, że ten Kakeru mm, umrze. Na początku nie wiemy w jaki sposób, dowiecie się sami, ale śledzimy również, mamy takie przebitki z wydarzeń z przyszłości właśnie. Jak ta grupka tam parę lat później spotyka się właśnie ze sobą, jak idą do babci Kakeru, jak wspominają tego swojego kolegę, że coś mogliby zmienić. I co jest ciekawe, nasza główna bohaterka Niho, która się właśnie ko- kocha w tym Kakeru, ona w przyszłości ma już, jest z Suwą, z tym kolegą właśnie, z tym sportowcem i mają razem dzieciaka. Więc jakby to też jest takie sprzeczne, że ona chce, żeby ona sama z przeszłości zmieniła przyszłość, zmieniła tę przyszłość, ale to będzie miało pewnie w jakiś, dojdzie do takiej konfrontacji, no bo jeśli ona kocha się w tym Kakeru, ale ostatecznie skończy z Suwą, no to coś, coś się będzie musiało wydarzyć pomiędzy. I myślę, że to też jest e, intrygujące, zwłaszcza dla wszystkich miłośników i miłośniczek mang shoujo. Mm, ale coś taka filozoficzna myśl mi naszła, ponieważ jeśli ona zmienia przeszłość, zmienia tą swoją teraźniejszość, ale w przyszłości ma dziecko z tym Suwą całym, ale ona, jeśli będzie z tym Kakeru, jeśli Kakeru nie zginie i oni razem będą ze sobą szczęśliwi, no to w tym momencie nie urodzi się ten chłopczyk, znaczy ten to dzieciątko, to jakby ona zmieniając, no wiecie o co chodzi, zmieniając przeszłość, spowoduje, że zabije swoje dziecko. Kumacie, nie? Bo to dziecko jest suwą, jak nie będzie suwą, to tak trochę głupio. <laughs> Nie, dobra, ale to tam to, to manga nie ma tej filozoficznej e, właśnie tej, tej puenty. W każdym razie bardzo przyjemnie się to czyta. E, Takano Ichigo rysuje bardzo przyjemnie, to jest taki mainstream e, japoński, spoko, ale te proporcje jej, te oczka są na tyle sympatyczne, że naprawdę bohaterów rysuje bardzo słodkich. I ta cała Niho, chociaż nie jest jakaś specjalnie atrakcyjna, nie ubiera się też jakoś specjalnie wyzywająco, to ma coś w sobie, te rysunki naprawdę mają, są pełne uroku i można bardzo polubić naszą główną bohaterkę oraz właśnie jej koleżanki i kolegów. W dodatku mamy jeszcze taki bonusik z tyłu, ponieważ w każdym tomie mamy jeszcze jeden rozdział takiej historii, już wertuję, szukam, nazwa to jest Zakochany astronauta. Jest o dwóch bliźniaczkach, Chiki i Mami. I tak w skrócie, no są dwie bliźniaczki, rozróżnia je tylko um, przypinka na włosy. Jedna z nich jest bardzo popularna, chodzi z wieloma facetami, znaczy po kolei oczywiście, ale rekord była maks z kimś dwa tygodnie. I potem e, jak chce z kimś zerwać, to prosi swoją nieśmiałą, niepopularną siostrę, która nawiasem mówiąc jest identyczna, I właśnie mają taki problem, bo później ci chłopacy chcą być tą jej siostrą, a jeszcze pojawia się niezwykle atrakcyjny kolega z klubu koszykówki, który w dodatku super się uczy i w ogóle. I on chce chodzić z jedną z sióstr, w dodatku ta e, były chłopak tej siostry bardziej popularnej e, cały czas e, chce wrócić, żeby tamta do niego wróciła. No i taka zwariowana komedyjka, taka na zakończenie totalnie rozjechana, totalnie swobodna, totalnie nie na poważnie, e, zupełnie inna niż ten tytułowy Orange. Orange, skąd taki tytuł? Ponieważ smak pomarańczy jest taki właśnie słodko-kwaśny, tak jak emocje i wydarzenia, które no właśnie towarzyszą głównej bohaterce Niho. Bardzo fajna lektura, naprawdę. Jeśli um, są zatwardziali przeciwnicy mang shoujo, faceci, którzy nie, nie, my tylko shoneny, żadne jakieś tam komiksy dla bab, to Orange, Orange, Orange akurat wam się spodoba. Autentycznie. Też to, że mamy te listy z przyszłości, ta manga ma zupełnie inny wymiar. Świetna lektura, świetne czytadło. Bardzo fajne, bardzo fajne. Polecam wszystkim. Taka historia przyjemna z wydawnictwa <laughs> Waneko.
Bada boom.